Dzisiejszy film odpowie na jedno z najczęściej zadawanych w internecie pytań. Dlaczego strony internetowe się nie otwierają? Jeśli masz problem z otwarciem strony www, to jesteś we właściwym miejscu. Dzisiaj przeanalizujemy 10 potencjalnych przyczyn, dlaczego tak się dzieje. Pierwszą i najbardziej podstawową przyczyną może być brak aktywnego połączenia z internetem lub jego niestabilność. To oczywiste, ale zawsze warto to sprawdzić. Upewnij się, że masz aktywne połączenie z internetem. Sprawdź, czy kabel sieciowy jest podłączony prawidłowo lub jeśli korzystasz z Wi-Fi, upewnij się, że jesteś połączony z odpowiednią siecią. Jeśli masz problem z Wi-Fi, spróbuj zrestartować router. Kolejną rzeczą do rozważenia są błędy w adresie URL. Niewłaściwie wpisany adres lub literówka mogą sprawić, że strona nie zostanie znaleziona. Sprawdź dokładnie adres URL strony. Upewnij się, że nie ma w nim żadnych literówek ani niepotrzebnych znaków. Jeśli to możliwe, skopiuj i wklej adres z innej strony pliku lub maila. Często, kiedy strona internetowa nie otwiera się poprawnie, może to być spowodowane problemami z serwerem, na którym strona jest hostowana. Jeśli serwer jest awaryjny lub przeciążony, strona może po prostu nie działać. Jeśli podejrzewasz problemy z serwerem, poczekaj kilka minut i spróbuj ponownie odświeżyć stronę. Jeśli problem się utrzymuje, skontaktuj się z dostawcą hostingu lub administratorem strony, aby dowiedzieć się, czy są jakieś problemy techniczne. Następna przyczyna to problemy z przeglądarką. Uszkodzone pliki przeglądarki, konflikty z rozszerzeniami lub ogólne błędy w przeglądarce mogą uniemożliwić otwarcie strony. W przypadku problemów z przeglądarką spróbuj otworzyć stronę w trybie incognito. Jeżeli to nie pomoże, uruchom przeglądarkę ponownie. Jeśli to nie pomaga, spróbuj użyć innej przeglądarki. Powinieneś także wyłączyć lub usunąć niepotrzebne rozszerzenia, np. AdBlock, które mogą powodować konflikty. Dalej, niektóre oprogramowania antywirusowe lub firewall mogą działać zbyt restrykcyjnie i blokować dostęp do wybranych stron internetowych. Sprawdź ustawienia swojego oprogramowania antywirusowego oraz firewalla. Upewnij się, że strona, którą próbujesz odwiedzić, nie jest zablokowana przez programy tego rodzaju. Możesz również spróbować wyłączyć tymczasowo oprogramowanie i sprawdzić, czy strona działa. Natomiast nie jest to najbardziej rekomendowane przeze mnie rozwiązanie. Odpowie. Było tak dobrze. Wróć. Nie jest to najbardziej rekomendowane. Nie taka. Nie intuicja, tylko intonacja.
Kolejny potencjalny powód to przekroczenie limitów przepustowości. Twój dostawca internetowy może nałożyć ograniczenia na przepustowość łącza, co może sprawić, że strony ładują się wolniej lub w ogóle się nie otwierają. To ważne, zwłaszcza w przypadku użytkowników z ograniczonymi planami danych. Jeżeli podejrzewasz, że Twój dostawca internetowy nałożył ograniczenia na przepustowość, skontaktuj się z nim, aby dowiedzieć się, czy to prawda. Jeśli tak, zastanów się nad zmianą swojego planu lub zmianą dostawcy, jeżeli to możliwe. Kolejną kwestią są problemy z serwerami DNS. Jeżeli masz źle skonfigurowane serwery DNS lub występują z nimi problemy, może to utrudniać otwieranie stron. Możesz zmienić je na serwery DNS dostawcy lub na publiczne serwery DNS, takie jak oferowane przez Google. Podaję w opisie do filmu. Upewnij się, że serwery DNS są poprawnie skonfigurowane w systemie operacyjnym oraz routerze. Idąc dalej, programy typu adware lub malware mogą zakłócać normalne działanie przeglądarek internetowych. Regularnie skanuj swój komputer oprogramowaniem antywirusowym i anty-malware, aby upewnić się, że nie masz zainfekowanego systemu. Usuń lub dezaktywuj programy, które mogą zakłócać przeglądanie internetu. Kolejny powód to przestarzałe pliki cookie lub błędy w pamięci podręcznej przeglądarki, które mogą wpłynąć na działanie stron internetowych. Zacznij od Ctrl-Shift-R. Następnie oczyść historię przeglądania, pliki cookie i pamięć podręczną w przeglądarce. To może pomóc w rozwiązaniu problemów z wczytywaniem nieaktualnych danych. Ostatnią przyczyną, o której powinniśmy pamiętać, są błędy na samej stronie internetowej. Strona może zawierać błędy w kodzie lub inne nieprawidłowości, które mogą powodować jej niewłaściwe działanie. Jeśli podejrzewasz, że strona zawiera błędy w kodzie, nie masz wpływu na ich naprawę. W takim przypadku najlepiej skontaktować się z administratorem strony i poinformować go o problemie. Tak więc, jeśli kiedykolwiek napotkasz problem z otwieraniem stron internetowych, nie zniechęcaj się od razu. Istnieje wiele różnych przyczyn, które mogą powodować problem, ale ich zrozumienie może pomóc w jego rozwiązaniu. Dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Pamiętaj o łapce w górę oraz subskrypcji, co pozwoli mi rozwijać ten kanał. Do zobaczenia w kolejnym filmie.